Proszę Państwa, odbieramy nagrodę za trzecią ligę na naszym głównym koncie. Udało nam się to wbić. Zresztą widzieliście to w poprzednim materiale. No i teraz nagrody za Rivalsy, tu już widzę, zaczynają być ciekawe nagrody, ale jeszcze daleko od takich, które naprawdę mogłyby odmienić losy naszej drużyny. Pik jeden z trzech osiem jeden osiem jeden plus to jest pik wymienny. A jak jest pik wymienny, to co się dzieje? To nic nie poleci. I to jest standardowa procedura. E, więc teraz przechodzimy do tych pików osiemdziesiąt trzy plus. Mam nadzieję, że będzie nieco lepiej. A tu proszę Państwa, Alexi Garcia, Van Domeslar i Esther. Chyba też nie do końca to będzie udana historia. No dobra, może tu ostatni piczek za te Rivalsy. No i teraz jak oglądacie ten odcinek, to live'ik w okolicach dwudziestej pierwszej na Twitchu, proszę Państwa. A tutaj Joan Garcia. Paka za trzydzieści pięć ka. Uuu, wymienny walkout. Tylko że to już widzę, że to będzie na Batię chyba. Podwójny walkout może to uratować, ale w paczce za trzydzieści pięć ka i podwójny walkout to ciężka misja. Plus taki, że jest ten walkoucik, ale powiem wam szczerze, ja naprawdę nie wiem, po co tą trzecią ligę wbijam, żeby chyba się wkurzać przez najbliższe tygodnie, bo to, co się będzie działo pewnie w tej trzeciej lidze, żeby wbić Rivalsy, to oj, oj, oj. Ostatnia paczka dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus i kolejny walkout. No ta trzecia liga jakby miała jakieś gwarancje, tylko te walkouty są jakie są, a podwójny tutaj nie będzie. McAllister, no foderkowo, na zbliżającą się ikonę. Jest to dobra informacja. Pytanie, kiedy będzie ta ikona? Czy w, czy w niedzielę, czy w środę? Tutaj jeszcze nie mamy e, na tyle przecieków, żeby się dowiedzieć. Natomiast zbliża się ona wielkimi krokami. Kolejne nagrody, piczek osiemdziesiąt plus. Z cyklu do, do skipnięcia ten pik nie ma sensu. I może to śmiało wycofać. Gdyby ten pik był osiemdziesiąt pięć plus, to trzy razy najniższa możliwa karta by była. Dobra, kolejny piczek osiem trzy niewymienny. To mamy Bastoniego osiemdziesiąt siedem i to już jest bardzo fajna wiadomość, bo walkoucik na poziomie osiemdziesiąt siedem. Tutaj kolejny walkoucik Bergerer. Także dwa walkouty z tych pików, to już jest nice. dwa razy osiemdziesiąt dwa plus, od razu zaczynamy eventowo, a zaczniemy to Chawingą. A więc Chawinga plus eventowa karta. I teraz kto do tej Chawingi dołączy? No powiem wam, że w dwa razy osiemdziesiąt dwa nie spodziewałem się podwójnego walkoutu. Tylko to jest taki, no właśnie, jest jaki jest, Morton. Nie poddajemy się, dziesięć razy siedemdziesiąt pięć. Powiem tak, bez walkoutu, ale wszystko wskazuje na to, że z informem potwierdzamy. Potwierdzamy to, więc dobra wiadomość. Każdy inform potrzebny. Potrzebny, także takie niewymienne iwki. I do tego Federico Chiesa, szeroka kadra, Nunes, szeroka kadra. Ojejku, jejku. Sunlight, to mi się dzieje, że takie karty. pięć razy osiem jeden. S P D. Hiszpanii. Czy Rodri?
Rodri. dziewięćdziesiąt overall, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. dziewięćdziesiąt jak najbardziej. Mile widziana. No koszulki Rayo, powiem wam standardowo, podkręcony dropik. pięć razy osiem jeden. One more time walkout. Walkout po walkoucie. Rzadko spotykana, ale to już widzę, że to takie bydle, bydle w postaci Taha. Bayern Monachium. Yy, Tah ma osiem siedem chyba, troszeczkę mu zupgrade'owali w tej edycji. Ten overall, tak jest, już jest osiemdziesiąt siedem. Po transferze do Bayern Monachium. pięć razy siedem pięć. Kto tam jeszcze nad... O! Ty, ej, kolejny walkout. Ale to będzie o Nabatie chyba, co? Liga F P O i walkoucik, ale kurde. Powiem wam, że na cztery paczki trzy walkouty. O Nabatie? Super, super. Bardzo przyjemny drop tutaj jest u Marcina. Zawsze możesz napisać na support. A my z kolejnym walkoutem na tym koncie, nieprawdopodobnym koncie, chociaż to będzie tylko Ruben Dias, ale też cieszy, też cieszy, bo Ruben Dias to kolejny walkoucik, więc tutaj jak pójdzie jakaś ikonka na spokojnie, na mięciutko. Dobra, pięć razy osiem cztery za czterdziesty level z walkoutem. To często jest podwójny walkout, no bo w końcu za czterdziesty level i to będzie Harry Kane. O kurde, jak będzie podwójny? Aj, pojedynczy, pojedynczy. Ale zobaczymy, czy coś jeszcze oprócz wielkiego Harry'ego w tej paczce takiego grywalnego na poziomie osiem cztery osiem pięć. Nie. osiemdziesiąt cztery plus. No dobra, no to ten hero został. A, to João Neves. Myślałem, że to będzie... Myślałem, że to będzie Bernardo Silva. No to niech to będzie wróżba. Czy to będzie Portugalia? S P O jest. Ale tu, błagam, osiemdziesiąt dziewięć tempa, a nie osiemdziesiąt dwa. Aj, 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 aj. I nie jesteśmy w domu, nie jesteśmy w domu, to będzie Dempsey. osiemdziesiąt pięć, proszę państwa. Co my tu mamy? Paczuszka za sto dwadzieścia tysięcy końców. Tutaj były piękne historie, a to będzie, słuchajcie, smutna historia. Ej, co jest grane? Tu nie było walkoutu? Say what? Jeszcze jedna paczka za sto dwadzieścia tysięcy. Tutaj już jest walkout. Esio, by nie Francja, Niemcy, Rudiger, okej. Nie. Co? Pierwszy raz w tej edycji poleciał Tah. A oprócz niego jeszcze Gabriel, okej. No dobra. Teraz paczunia. A właściwie pik za dwadzieścia pięć tysięcy. No te piki są akurat spoko. Zobaczmy, co się tu podzieje. Bowen, Manum. Ale no właśnie, no właśnie, nie zawsze będzie tak kolorowo.
Tutaj, ojejku, S O de la France i Bundesliga i pani jakaś. Lipa, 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 proszę państwa, lipa, lipa. Ty, w ogóle tutaj jest ten, jakieś trzy tysiące expek będą jakiegoś Argentyńczyka z ligi, w sensie z ligi argentyńskiej, tak patrzę sobie. Dobra, co my tu mamy? P O i Anglia. Ty, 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 ty. To będzie trencik, to będzie trencik. Faktycznie, kurde, w tej kampanii jest, jest sześć tysięcy expa do zdobycia. A tutaj obok Trenta jeszcze Declan Rice. Dwóch reprezentantów Anglii wjeżdża na podwójnym walkoucie, ale to nie jest to, na co liczymy. To nie jest to absolutnie. Ty, ty, ty. Może teraz. Uuu, mamy event. Na pozycji napastnik. A to będzie podwójny walkout chyba i na początku będzie po prostu Guirassy w złotej wersji. I teraz pytanie, kto do tego Guirassy'ego dołączy, a dołączy... <gasps> Ekitike! Uuu, a więc jednak mamy to. No i w końcu znowu piękna historia. Nice. Czyli z cyklu Klocek zawsze coś trafi ciekawego. Ćwierć miliona coinsów ponad, prawie trzysta koła. Chociaż tu widzę, że jakiś Maciuś mnie zaprosił, to ty? <laughs> Dobra, jest Barcelona, jest La Liga, jest Urugwaj, będzie Araujo. Dobra, dobra. Czyli udało się zmienić nick? Dobra, piczek za dwadzieścia pięć tysięcy. Przed nami Gavi. Wow! Co tu się podziało? To jest wymienny pik za dwadzieścia pięć tysięcy. Jest Nico Williams, jest Owen. A jak to cenowo wygląda? I co to był za pik w ogóle powalony? Czy dobrze wybrałeś? Ile Owen? <gasps> trzysta tysięcy ponad Michael Owen. Ten pik jest chory. Klocek, napisz coś na czacie. Jeszcze jeden pik za ciosem przed chwilą Owen. Ikona w takim piku wymiennym. No a teraz no nie no, za dobrze dało. To już, to już nie może być pięknej historii. Okej. Ja pierdzielę. Jeszcze za trzydzieści pięć tysięcy wjeżdża nam tutaj, proszę państwa, walkout na pozycji S P O i to będzie Dania. A więc chyba Harder zawita na rejony. Ostatnia paczunia za siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale to już chyba bez historii, ale narzekać na ten opening chyba nikt nie będzie. Barcola to raczej będzie tak jest, Barcola no. A pik osiemdziesiąt jeden plus wymienny? Czy doczekamy się walkoutu? Dobra, widzowie, czy ktoś z was z pika wymiennego trafił kiedyś walkout? Ale z takiego za Rivalsy, nie mówię ze sklepu. Bo powiem wam, że to zaczyna być poniekąd spektakularne. Tutaj w niewymiennym już jest Inform, to Barcelona Brugge. I one more time, one more time.
Greenwood, Barcola. Ojku. Może Barcola niewymienny. I teraz osiemdziesiąt trzy plus z walkoutem. Ula la la la. S P O złota karta i Portugalia. Bruno. Manchester United. No widzowie, wielki pojedynek. Bo Liverpool, Manchester United. To się szykuje w najbliższy weekend. No i kto wygra ten meczek? Bo powiem wam tak, gdyby to było przed przerwą reprezentacyjną, powiedziałbym, Liverpool w kryzysie. Problemy z wygraniem meczu. No a tu nagle przerwa na reprezentację, na reset, na odświeżenie, jakiś tam taktyk, zagrań, cyk, cyk, wykombinowanie właśnie czegoś na rywala. Tutaj jeszcze dziesięć razy siedem pięć, ale bez walkoutu. No i powiem wam, że to na niekorzyść Manchestera. Manchester United super meczyk sobie pyknął, jeszcze Sunderlandem przed tą przerwą. Sunderlandem, który naprawdę w aktualnym sezonie prezentuje fajny poziom. Tutaj Phil Foden jeszcze osiemdziesiąt pięć. Więc pytanie, Liverpool czy Manchester United? Widzowie, kto wygra? No to co, pik wymienny z cyklu na skip bez walkoutu. Ej, co jest? Pierwszy raz wymienny pik tego typu Benz. Virgil van Dijk dziewięćdziesiąt overall, dziewięćdziesiąt koła ponad, okej, okej. Nie no, niespotykane, no ale w sumie z cyklu właśnie raz na sto może komuś wydropić. No i to jest ten No i to jest ten przykład. Był Van Dijk, jest Frimpong, Kerkez, Konate. Kto kolejny? Chociaż nie wiem, jaki Kerkez ma overall. Eee, jednak już tutaj bez Liverpoolu, ale z Selsem na bramkę. I teraz dziesięć razy siedemdziesiąt pięć. No i tutaj a, chyba Fox, jeżeli U S A Arsenal. Wydaje mi się, że ona ma osiemdziesiąt cztery overall. Jest tutaj chyba bez większych historii. Tak jest, tak jest. Witamy panią Fox, osiemdziesiąt cztery. Zapraszamy. No i proszę państwa, trzecia liga, trzecia liga. A czy tutaj będzie piękna historia z wymiennym pikiem? No bo przed momentem zobaczyliśmy cuda. Ale czy pójdziemy za ciosem? No i tu jest właśnie to z cyklu. Ten jeden na sto będzie musieli znowu troszkę poczekać, a zanim coś ciekawego dropnie. Teraz jeden z trzech, osiem trzy. Diogo Costa, Ramirez i Hincapi. Nie no, Hincapi, bo on y, nawet jak do pierwszego składu by nie wszedł, no to nawet do tego Gauntleta to jest bardzo fajny obrońca. Graliśmy nim, graliśmy nim sporo. Jestem w stanie go polecić. To jeszcze walkoucik o Abatie. Dobra, mega paka za trzydzieści pięć ka. Z walkoutem informowym.
A nie, czekaj, ty, to będzie podwójny chyba. Bo mam wrażenie, że tam pokazało mi, że będzie inform, jest podwójny. Tego jeszcze nie grali widzowie. Złoty walkout i podwójny. I czy to może być Mohamed Salah? Po fryzurze już wiem, że nie. Jeżeli chodzi o walkout informa, no to jak będziecie otwierać, to już wiecie, kto będzie najczęściej się pojawiał. Ruben Neves to jest kolejny raz. Ale wymienny, spoko. Tu jeszcze Hero jest, o kurde. dziesięć razy siedem pięć, po tej paczce będzie paczka z Hero. A tu mamy kolejny walkoucik, proszę państwa. S T. O, proszę bardzo. Eee, to będzie Robert Lewandowski. To będzie Robert Lewandowski. osiemdziesiąt osiem Robercika. Witamy serdecznie. Witamy, witamy. Cześć, cześć. Oprócz tego nic ciekawego. A teraz paczka z Hero. osiemdziesiąt siedem overall i C B Anglia. I ja wiem, że to nie jest Carragher. Ja wiem, że to jest Byczek. Byczek King. I ten King jak najbardziej ogarnia. Oj, oj, oj. Jestem ciekawy, jaka jest wartość tego Kinga. osiemdziesiąt sześć overall. Wiem, że był moment, że on takie dwieście trzysta koła kosztował. Aktu... Aktualnie on podskoczył na trzysta? Łocie kręcę. Ej, nice, nice. Dobra, moi drodzy. Paczka z Hero. S O. Nie no, rewelacja. Kolumbia. I to będzie Cordoba. Cordoba z czterysta tysięcy końców. Fenomenalny defensor, fenomenalny. Absolutna topka.